Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, SmartTrader kropka p l, popyt, podaż, logicznie o inwestowaniu. Moi drodzy, dzisiaj o kontraktach terminowych na dwie najpopularniejsze kryptowaluty świata, Bitcoin i Ethereum. Bitcoin już Wam jest pewnie znany, bo kontrakt na Bitcoina, kontrakt futures już jakiś czas temu został wprowadzony na największą giełdę towarową świata, C M E. A teraz do niego dołącza Ethereum. Zapraszam na odcinek. Moi drodzy, na samym początku mógłbym zadać pytanie, co łączy Bitcoina i Ethereum z giełdą masła i jajek. Giełda C M E rozpoczyna swoją działalność w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Chicago, po czym staje się największą giełdą na świecie, towarową na świecie i zaczyna swoją działalność oczywiście od handlu jajkami i masłem. Tak powstały kontrakty, pierwsze kontrakty terminowe notowane właśnie w Chicago, a dzisiaj handlujemy oczywiście Bitcoinem i ósmego, ósmego lutego dołącza do tego Ethereum. Czy może to pomóc kursowi? Z pewnością, na pew-, z pewnością nie zaszkodzi. Ale tak, może dlatego, że kontrakty terminowe to, które notowane są na amerykańskich giełdach, no tutaj mówimy właśnie o C M E, umożliwiają niektórym instytucjom finansowym w, w ramach statusu inwestowanie właśnie w kontrakty terminowe i niektóre firmy zarejestrowane w Stanach, fundusze inwestycyjne, z racji swojego statusu, regulaminu nie mogą inwestować na niektórych rynkach albo nie mogą inwestować w niektóre produkty. I te ograniczenia sprawiają, że na przykład nie każdy fundusz inwestycyjny może iść sobie na jakąś po prostu giełdę i kupić bitcoiny i przytrzymać. Prywatny tak, natomiast jakieś fundusze, powiedzmy emerytalne, nie mogą tego robić. Po pierwsze, to są instrumenty wysokiego ryzyka, po drugie, na przykład są tylko i wyłącznie zobligowane do lokowania pieniędzy w danym kraju. Natomiast jeśli chodzi o C M E, ona delikatnie otwiera coraz większej rzeszy dużych graczy furtkę do tego, żeby inwestować. No i kontrakt terminowy tak, jak najbardziej, na C M E, tak, bo jest bezpiecznie. Bitcoina już analizujemy. Moje wykresy, które często żeście widzieli, jak przewidywałem ceny, przyszłe ceny Bitcoina, mierząc na przykład point and figure chart, używając wykresów tylko i wyłącznie O H L C, używając wykresów ręką, wolumenu skumulowanego. To wszystko działo się na Bitcoinie, ale to był kontrakt terminowy, gdzie jest jeden wolumen, który definiuje obroty i też pewnego rodzaju zamiary dużych inwestorów. Teraz będziemy mogli również korzystać z Ethereum. Ten kontrakt dopiero się rozwija. Powstał ósmego lutego, jest jeszcze młody, ale Bitcoin już jest bardzo, bardzo dojrzałym tym kontraktem. Czekamy na następne kryptowaluty i dzisiaj trochę o specyfikacji. I żeby już tutaj nie przegadać tego live'a, to już Was zapraszam w tym momencie właśnie na tutaj akurat CoinDesk i między innymi widzimy tutaj bardzo ciekawy artykuł, który pokazuje właśnie tą informację o tym, że ósmego lutego jest kontrakt Ethereum notowany na C M E, ale ja bym bardzo szybko chciał tutaj dobie, dobić do jednej informacji. Przede wszystkim każdy kontrakt to pięćdziesiąt Ethereum. Na Bitcoinie jest tak, że każdy kontrakt futures na, na Bitcoina to pięć bitcoinów. pięć bitcoinów. I to musi być zostać, znaczy musi zostać rozliczone w bitcoinach, po prostu w bitcoinach. Już nie chcę nazywać fizyczne bitcoiny, bo to tak za bardzo nie pasuje, ale w realnych bitcoinach. <laughs> I tak samo tutaj, jeśli chodzi o Ethereum, dokładnie tak samo jest. Czyli jeden kontrakt na bitcoina na C M E to pięć bitcoinów i jeden kontrakt na Ethereum to pięćdziesiąt etherów. I teraz wszystko notowane oczywiście jest do dolara amerykańskiego, no i są też tutaj i zalety, i wady, ale do tego za chwileczkę wrócę. Przede wszystkim skupmy się w pierwszej kolejności na Bitcoina, na Bitcoinie. Linki do tych dwóch stron, gdzie możecie sprawdzić w własnym zakresie tą specyfikację, to jest C M E Group. Jest to na stronie giełdy, która notuje i zorganizowała rynek. Jeden kontrakt unit, jeden bitcoin to pięć, czyli jeden kontrakt to pięć bitcoinów. Jak to jest Ethereum, jest to pięćdziesiąt index point, czyli pięćdziesiąt etherów. Są tutaj podane również godziny handlu, czyli można się spodziewać, że tutaj akurat em, praktycznie od poniedziałku do piątku ten handel jest em, organizowany. Bardzo ważna rzecz, że jeżeli kupicie kontrakt terminowy na C M E, to ruch jednego, ruch o jeden tick, no to jest, jest wart dwanaście pięćdziesiąt, nie? Całkiem sporo. A ile to jest na Bitcoinie? A na Bitcoinie to jest dwadzieścia pięć dolarów, czyli każdy tick, który skacze, to jest równowartość dwudziestu pięciu dolarów, a skacze o pięć dolarów, czyli na przykład jeżeli teraz popatrzymy sobie na Bitcoina, to on może kolejną wartość najniższą, jaką przeskoczyć tutaj, to o pięć dolarów. No taka jest jego po prostu Specyfika to jest akurat kontrakt terminowy, wykres jednominutowy, pięcio-, sześćdziesięciominutowy, więc chodzi o to, że każdy tick tutaj to jest o pięć dolarów rozliczany. Tak, żebyście po prostu wiedzieli. Bardzo ważna rzecz jest to również, kiedy rozliczamy ten kontrakt i w jakich godzinach on jest handlowany. No to tutaj akurat widzieliśmy. Natomiast jeśli chodzi o kalendarz, to widzimy, kiedy kończą się te kontrakty. W tym momencie rozgrywany jest kontrakt, jeśli chodzi o Bitcoina, jest rozgrywany najbliższy kontrakt, który wygasa, to on wygasa dwudziestego szóstego lutego. Pamiętajcie, nigdy nie czekajcie do wygaśnięcia tego kontraktu, dzień wcześniej e, należy uciekać. I właśnie wtedy, dokładnie w dzień wygaśnięcia kontraktów terminowych albo w przeddzień, zaczynają się jakieś dziwne ruchy na Bitcoinie. Bardzo często Bitcoin spadał średnio o dwa przecinek trzy procent. Ja wiem, że niektórzy, niektórych tutaj mogę zabić śmiechem, mówiąc, że na bit-, o Bitcoinie, że on skacze, fluktuuje dwa przecinek trzy, były większe spadki, ale zazwyczaj w dzień rozliczenia są spadki. Następny kontrakt terminowy to jest marzec, seria marcowa, seria kwietniowa i tak dalej, i tak dalej. Jak to jest Ethereum? Tutaj jeszcze popatrzymy tylko szybciutko na kalender, czyli też dwudziesty szósty, dokładnie tak samo jak Bitcoin jest rozliczany. I właśnie trzeba zaobserwować, bo to będzie pierwsze rozliczenie kontraktu terminowego. Będzie pierwsze rozliczenie dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak grać kontrakty terminowe? Tutaj nie będę poświęcał oczywiście na to czasu, bo moglibyśmy bardzo długo o tym rozmawiać i pewnej specyfiki kontraktów terminowych, dlatego zapraszam Was na wtorki na rynkach. W opisie tego filmu znajdzie-, znajdziecie moje cotygodniowe wydarzenia. Wtorek o godzinie jedenastej analizujemy rynek na żywo. I zapraszam Was również, osoby nowe, do pobrania z mojej strony darmowego szkolenia Price Action, jeżeli chcecie rozwijać swoją wiedzę też, jeśli chodzi o analizę rynkową. Ona jest na smart trader kropka p l. Szkolenie Price Action jest zupełnie bezpłatne, więc zachęcam i zachęcam poja- do pojawienia się właśnie na wtorku na rynkach, bo teraz będziemy analizować między innymi Ethereum coraz częściej. No i teraz em, ta data i w przeddzień, czyli dwudziesty piąty i dwudziesty szósty będzie bardzo y, ważny i myślę, że tutaj może dojść do manipulacji rynkiem, em, a manipula-, na manipulacja rynkiem y, poprzez właśnie kontrakty terminowe, no to stara gierka dużych graczy. Popatrzmy zatem na wolumen, ale może zacznijmy od Bitcoina, bo również tutaj na C M E możemy sprawdzać volume trading, czyli ha-, handel, mm, ilość handlowanych bitcoinów na danej serii. No i teraz widzimy, że seria Seria February, gdzie, czyli luty, ma największy wolumen handlu i im bliżej wygaśnięcia kontraktu, czyli im bliżej będzie dwudziestego szóstego, tym będzie malał wolumen tutaj, to znaczy on nie będzie malał, ale ten wolumen będzie się przenosił na serię wyżej, czyli ta seria wyżej, czyli wygaśnięcie dwudziestego szóstego marca i kontrakt marcowy będzie przejmował ten wolumen, czyli nie będą inwestorzy już inwestować w ten kontrakt, ale będą przerzucać się, rolować na następną serię. Wiem, jeżeli jesteś nowy tutaj na rynku generalnie finansowym, to takie pojęcie jak rolowanie, seria kontraktów terminowych może się wykazać, okazać dziwne, ale rolowanie to jest sprzedanie serii kontraktu terminowego, na przykład luty i przerzucenie się, czyli kupienie w tym samym momencie kolejnego kontraktu. Możesz już w tym momencie spekulować, możesz kupić kontrakt terminowy z wygaśnięciem na dwudziesty szósty czy na december, nie pamiętam już teraz, trzeba byłoby sprawdzić w kalendarzu, kiedy kontrakt grudniowy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wygasa. trzydziestego december, czyli trzydziestego grudnia będzie wygasał i można kupić już w tym momencie ten kontrakt. Teraz um, sami zwróćcie uwagę, są różnice w cenach. Na przykład jeżeli kupicie, tutaj nie ma jeszcze kontraktu terminowego, nie ma kwoty, ale kontrakt terminowy na Bitcoina, jeżeli byście chcieli kupić na lut, na, przepraszam, na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no to już on kosztuje pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. pięćdziesiąt pięć tysięcy, pięćdziesiąt pięć tysięcy, a teraz mamy pięćdziesiąt jeden trzysta osiemdziesiąt, czyli rynek w tym momencie szacuje, że um, czy wycenia Bitcoina w ten sposób. Bo kupując kontrakt terminowy, czyli kontrakt z dostawą w, w jakimś czasie, bo po to są kontrakty terminowe. Kupuję na przykład kontrakt terminowy na zboże we wrześniu, wrześniowy. Czyli mówię tak, zapłacę dzisiaj za zboże, które będzie dostarczone we wrześniu. Zapłacę dzisiaj za kontrakt terminowy przykładowo na ropę, kup-, czyli kupuję dzisiaj ropę po dzisiejszej cenie z dostawą w grudniu. No i teraz słuchajcie, jeżeli zwrócicie dobrze uwagę, to możemy kupić kontrakt, czyli możemy kupić bitcoina z dostawą, czyli z wydaniem w czerwcu Za pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów już, nie? Czyli nie po takiej cenie, czyli dzisiaj możemy sobie zagwarantować, że odbierzemy ten, tą, tego bitcoina za pięćdziesiąt pięć, czyli dzisiaj kupuję, odbieram, e, odbieram w czerwcu. No i teraz ktoś mógłby powiedzieć: Tomek, no ale po co kupować dzisiaj, płacić więcej, jak moglibyśmy przecież kupić sobie tego bitcoina i go przytrzymać. My nie musimy nic y, otrzymywać w czerwcu, y, w lipcu, w grudniu i tak dalej, i tak dalej. Ale z produktami, z produktami innymi jest bardzo podobnie. No możesz sobie kupić na przykład ropę, którą gdzie ją dzisiaj zmagazynujesz, no ale kosztów magazynowania bitcoina nie ma, to jest absurd. No ale tak są, tak są skonstruowane rynki finansowe, że możesz, jeżeli ta cena będzie wyższa w czerwcu, to im bliżej wygaśnięcia tego kontraktu, to ten kontrakt w tym momencie też wzrośnie. Jest to po prostu produkt spekulacyjny. Jeżeli chciałbyś kupić bitcoina serię marcową, no to dzisiaj już musisz zapłacić pięćdziesiąt dwa tysiące dolarów i zabukować sobie dzisiaj cenę bitcoina, którą, które otrzymasz dopiero w, w marcu. Tutaj oczywiście więcej czasu musielibyśmy spędzić nad rozwijaniem tego, ale popatrzmy szybciutko na jak to jest właśnie na Etherze. No bo Ether również ma tutaj swój też wolumen, settlement i tak dalej, ale mieliśmy najpierw sprawdzić wolumen. Szybciutko idziemy do wolumenu, popatrzymy, czy ktoś w ogóle handluje tym kontraktem terminowym i okazuje się, że tak, już jest handlowana seria, seria marcowa, seria nawet April. No i teraz wiadomo, że najwięcej ludzi będzie siedzieć na tej serii, czyli sześćset pięćdziesiąt cztery kontrakty, sześćset pięćdziesiąt cztery kontrakty, sześćset pięćdziesiąt cztery kontrakty. Pamiętacie, ile za kontrakt? Razy pięćdziesiąt, czyli trzydzieści dwa tysiące siedemset eterów przehandlowanych tutaj na tej serii na luty. No trochę jeszcze mało, przyznam szczerze, ale jest to seria, która, która z pewnością będzie się rozwijać. No i teraz słuchajcie, jeśli chodzi o kontrakt terminowy na Ethera, no to wiadomo, nie ma tutaj żadnych airdropów. High barrier to entry for regular investors. No rzeczywiście jest to wysoka bariera wejścia dla małego gracza, czyli to jest rynek bardziej stworzony dla dużych graczy, dlatego że musisz mieć tutaj też duży depozyt, dlatego że każdy kontrakt terminowy, jeżeli przeliczymy przez pięćdziesiąt etherów, no warty jest osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Wiadomo, że potrzebujesz tylko um, jakąś jedną dziesiątą z tego, w zależności od brokera, ale to i tak jest dużo. To nie jest dla małych graczy. No i wiadomo, że jeśli chodzi o kontrakty terminowe, potential to lose more than initially invested, czyli wiadomo, że możesz stracić więcej niż potencjalnie tutaj zainwestowałeś. No tutaj akurat większość brokerów ma te margin call i wycina te trady, ale w kontraktach terminowych jest to też możliwe. Pamiętacie sytuację pewnie z ropy, a jeśli nie, no to um, zapraszam do prześledzenia mojego kanału YouTube. Tam było dobrze, jedno, jedno, jeden z filmów właśnie, jak mo- ropa mogła kosztować nawet minus czterdzieści dolarów. Minus, tak, można teoretycznie, można to tak ująć, że ktoś dopłacał za to, że ktoś weźmie sobie ropę. Doszło do tego w ubiegłym roku, w kwietniu, do takiej dziwnej sytuacji, że kontrakt nie spadł do zera, a spadł poniżej, poniżej zera. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam Was do komentowania i do zadawania też pytań. Kontrakty terminowe będą teraz analizowane również na Ethereum, bo dużo osób domaga się tego na moim kanale. Zapraszam Was na wtorki na rynkach, bo od teraz tego momentu będziemy bardzo mocno przyglądać się też Ethereum. Oprócz akcji na rynku amerykańskim, oprócz kontraktów terminowych na inne surowce, to również na Ethereum. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Zapraszam do komentowania i do subskrypcji kanału, jeśli nie subskrybujecie. I dajcie łapkę w górę, chociażby dla zasięgu. Będę Wam ogromnie wdzięczny. Trzymajcie się. Cześć.